Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Troska, godność, spokój to wartości, które każdego dnia niesie Hospicjum Świętego Kamila w Gorzowie swoim pacjentom. dwudziestego ósmego maja odbędzie się zbiórka publiczna, dzięki której możliwa będzie dalsza opieka nad osobami w najtrudniejszym momencie życia. Każda złotówka to gest serca, mówią organizatorzy. I trudno się z tym nie zgodzić. Dla chorych i ich rodzin to nie tylko wsparcie materialne, ale też poczucie, że nie są sami.
dwudziestego ósmego maja w środę wolontariusze wyjdą na ulicę Gorzowa Wielkopolskiego, Deszczna, Strzelec Krajeńskich i Bogdańca i będą prosić o datki na rzecz pacjentów Hospicjum Świętego Kamila. Zbiórka już jest tradycją, pojawiają się wolontariusze od lat na ulicach miejscowości, proszą o te datki, a potem my, pracownicy, spożytkujemy te wszystkie darowizny na bezpośrednią pomoc pacjentom. Zakupimy leki, specjalistyczne środki opatrunkowe, środki higieniczne i wszystko to, co sprawia, że pacjentowi jest w hospicjum dobrze, jest mu lżej w całym tym trudzie choroby. W tamtym roku udało zebrać się sto tysięcy złotych. Jest to ogromna kwota dla nas, dla naszej placówki i bardzo byśmy chcieli powtórzyć ten sukces, bo zbiórka jest sukcesem. Po pierwsze dlatego, że się udaje, że wciąż znajdujemy ludzi, którzy chcą stać i kwestować, ale sukcesem jest też to, że ta kwota się nie zmniejsza. Mamy wciąż ten przypływ gotówki w postaci zbiórki publicznej i bardzo liczymy na to także w tym roku, że będzie to te sto tysięcy złotych. Zbiórka publiczna to prawdziwa sztafeta pomocy, ale to jest też sztafeta pokoleń. Serdecznie już dziś dziękujemy przedszkolakom, uczniom szkół średnich, szkół podstawowych oraz seniorom i wszystkim dorosłym, którzy włączyli się w zbieranie datków na rzecz hospicjum. Proszę Państwa, Wasza praca jest wspaniała i ogromnie dziękujemy za ten dar serca.
Miniona niedziela, dzień wyborów prezydenckich, była dla lubuskich policjantów czasem intensywnej pracy. W całym województwie prowadzili oni wzmożone działania, których głównym celem było zabezpieczenie bezpieczeństwa oraz utrzymanie porządku publicznego. Szczególny nacisk położono na okolice, w których zlokalizowane były obwodowe komisje wyborcze.
Ostatnią niedzielę odbyły się wybory prezydenckie. Lubuscy policjanci prowadzili wzmożone działania polegające przede wszystkim na zapewnieniu bezpieczeństwa i porządku publicznego, między innymi w rejonie działania obwodowych komisji wyborczych.
Celem naszych działań podczas wyborów była głównie ochrona obwodowych komisji wyborczych przed i w trakcie głosowania oraz do czasu zliczenia głosów, a także niedopuszczenie do zakłócenia porządku publicznego związanego z wyborami oraz czuwanie nad bezpieczeństwem i porządkiem w ruchu drogowym w związku z prowadzonymi działaniami w zakresie zabezpieczenia wyborów prezydenckich. W czasie trwania ciszy wyborczej oraz podczas samych wyborów na terenie województwa lubuskiego policjanci zostali poinformowani o popełnieniu pięciu wykroczeń, które dotyczyły uszkodzenia plakatów i banerów wyborczych. Sytuacje te miały miejsce w powiecie zielonogórskim, świebodzińskim i wschowskim. Policjanci właśnie z tych jednostek będą ustalać wszelkie okoliczności tych zdarzeń w prowadzonych postępowaniach. Odnotowaliśmy również zdarzenie związane z naruszeniem ciszy wyborczej poprzez prowadzenie agitacji wyborczej w internecie.
Niemal gotowa jest już strefa rekreacji i wypoczynku, która powstaje przed głównym budynkiem szpitala przy ulicy Dekerta w Gorzowie. Będą tam alejki spacerowe, ławki, drewniane leżaki, a nawet tężnia solankowa. Strefa, która ma służyć pacjentom oraz mieszkańcom, powstaje w miejscu, gdzie dawniej były tak zwane baraki. To ma być nowe miejsce rekreacji i wypoczynku na mapie naszego miasta. Głównie ma ono służyć pacjentom gorzowskiej lecznicy, ale nie tylko. Powstały już tam alejki spacerowe, ustawiono ławki oraz drewniane leżaki. Nowością będzie też tężnia solankowa. Drewniana konstrukcja tężni została wypełniona gałęziami tarniny, a w środku znajduje się urządzenie do pompowania wody. Pod tężnią solankową jest basen do odbioru solanki, która krąży w obiegu zamkniętym. Pompy rozprowadzają solankę po gałęziach, dzięki czemu w powietrzu unosi się delikatna mgiełka wody, bogata w mikroelementy takie jak jod, wapń, brom, potas, żelazo, sód i magnez. Tężnia solankowa może być porównana do filtra powietrza, który usuwa wszelkie zanieczyszczenia. Zarząd lecznicy chce, aby pacjenci choć na chwilę mogli oderwać się od szpitalnej sali oraz powagi tego miejsca i mieli możliwość swobodnie posiedzieć na świeżym powietrzu w przyjemnym otoczeniu. Inwestycje zrealizowano w ramach większego projektu, który otrzymał dofinansowanie z budżetu państwa w ramach Polskiego Ładu. piętnastego czerwca odbędzie się dziesiąta edycja Gorzowskiej Nadwarciańskiej Dychy. Uczestnicy pobiegną na dystansie dziesięć kilometrów, a nowością będzie bieg towarzyszący na pięć kilometrów. Start zaplanowano na godzinę dziewiątą trzydzieści z ulicy Nadbrzeżnej. Zgłoszenia przyjmowane są tylko elektronicznie do ósmego czerwca.
Po raz dziesiąty Gorzowska Dycha jubileuszowa odbędzie się właśnie tutaj na bulwarze, między innymi na bulwarze Zachodnim, że Gorzowska Dycha Trwale wpisała się w harmonogram imprez sportowych naszego miasta.
Jesteśmy razem od dziesięciu, od jedenastu lat, bo mieliśmy przerwę, był koronawirus. Jest to jubileuszowa dycha. Mamy moc atrakcji, mamy nowe rozwiązania. Zapraszamy wszystkich mieszkańców, liczymy, że będzie świetna zabawa. No i uprawiajmy sport.
Gwarantuję, że na pewno pogoda piętnastego czerwca będzie rewelacyjna, jak przez ostatnie jedenaście lat. To jest tylko taka próba techniczna. No i serdecznie zapraszam, są jeszcze miejsca. Myślę, że gorzowianie tłumnie wyjdą po raz dziesiąty na tą trasę. Robimy bieg słowiański lekko pod górę, tu jest trasa płaska, więc każdy mówi, że to jest najlepszy bieg, jaki w mieście jest zorganizowany.
Przed nami dziesiąta jubileuszowa edycja Gorzowskiej Nadwarciańskiej Dychy. E, tak naprawdę e, nie zmienia się ona cały czas, czyli trasa, staramy się, żeby trasa była taka sama, po to, żeby uczestnicy mogli porównywać swoje wyniki do lat ubiegłych. E, na ten moment mamy już około dwustu uczestników zapisanych, co świadczy o tym, że wchodzimy teraz w ten okres, kiedy tych zgłoszeń jest najwięcej, a więc spodziewamy się wysokiej frekwencji. Limit ustalony jest na pięćset uczestników i ten limit celujemy. W tym roku nowością jest bieg na dystansie pięciu kilometrów, który jest imprezą towarzyszącą, czyli odbędzie się w trakcie biegu na dychę. Uczestnicy będą mogli, zgłaszając się na pięć kilometrów, po prostu po pierwszej pętli zakończyć swój udział. Ponieważ dostawaliśmy takie sygnały, że gdzieś tam dziesięć kilometrów to jest jednak już wyzwanie. Stąd też w związku z tym, że biegamy na dwóch pętlach, można, można będzie zapisać się na bieg na dystansie pięciu kilometrów. Niemniej zachęcamy do tego, żeby pokonać Gorzowską Nadwarciańską Dychę, czyli dziesięć kilometrów, dwa okrążenia po pięć kilometrów każde, z przebiegiem tradycyjnym przez stadion żużlowy, gdzie mamy dodatkową premię, dodatkowy pomiar czasu, tak zwanego harta nadwarciańskiej dychy, co też jest unikatowe, czyni ten bieg wyjątkowym, ponieważ sprawdzałem, jest to jedyny bieg w Polsce, który przebiega przez stadion żużlowy. Żużlowcy mają swój rekord toru, my mamy swój jako biegacze. Tym bardziej zachęcam do tego, żeby wziąć udział w naszym biegu. Zapisy dostępne są na stronie sport myślnik time kropka com kropka p l. Można zapisać się internetowo, nie ma możliwości zapisania się w dniu biegu, dlatego warto już teraz nie, nie zwlekać i zapisać się na nasz bieg. Jeżeli chodzi o same atrakcje, to oprócz biegu stworzymy takie miasteczko sportowo-rekreacyjno-rodzinne, dlatego zachęcamy wszystkich gorzowian do tego, żeby pojawić się piętnastego czerwca na Bulwarze Zachodnim po to, żeby uczestniczyć zarówno jako biegacze, ale też jako kibice czy e, najbliżsi tych, którzy rywalizować będą na trasie, bo atrakcji nie zabraknie.
I tą sportową wiadomością kończymy dzisiejsze wydanie informacji Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.